Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
E-mobilność we Włoszech zależy od osiągnięcia coraz bardziej zrównoważonej mobilności, która pozwala na maksymalną redukcję emisji C O dwa. Aby pomóc w tych aspektach, wiele lat temu przyjęto dyrektywę DAFI, która reguluje tworzenie infrastruktury, która może ułatwić rozwój elektryczny w państwach członkowskich U E. Poniżej przedstawiamy szczegółowo jej założenia. Dyrektywa DAFI, cele. Dyrektywa Parlamentu Europejskiego dwa tysiące czternaście dziewięćdziesiąt cztery U E narzuca wspólny cel, jakim jest tworzenie coraz większej ilości infrastruktury wspomagającej wykorzystanie paliw alternatywnych dla ropy naftowej, dlatego też cały rozwój ekologicznych samochodów przechodzi przez dyrektywę DAFI. Włochy dokonały transpozycji rozporządzenia dekretem legislacyjnym dwieście pięćdziesiąt siedem z grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Rok dwa tysiące dwudziesty jest rokiem X dla stworzenia odpowiedniej liczby publicznie dostępnych punktów ładowania w państwach członkowskich, a data jest trzydziestego pierwszego grudnia. Należy pamiętać, że infrastruktura jest kluczowym punktem ułatwiającym zakup i obrót samochodami elektrycznymi, ale nie tylko. W rzeczywistości, jeśli rok dwa tysiące dwudziesty jest kluczowym rokiem dla mobilności elektrycznej, na utworzenie punktów tankowania wodoru czekamy do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Podczas gdy w przypadku gazu ziemnego sieć będzie musiała zostać rozwinięta do dwa tysiące trzydziestego roku. Dyrektywa DAFI, najważniejsze punkty. Zasadnicze punkty dyrektywy DAFI S A głównie dwa, ale nie ograniczają się do przydróżne stacje paliw istniejące w dniu trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące piętnastego roku R, które wydały co najmniej dziesięć milionów litrów w tym roku i znajdują się w szczególnie zanieczyszczonych prowincjach, będą musiały być wyposażone w infrastrukturę do ładowania elektrycznego, co najmniej szybkiego, o mocy od dwudziestu dwóch kilowatów do pięćdziesięciu kilowatów oraz do dystrybucji C N G lub L N G, przydróżne stacje paliw istniejące w dniu trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku R, które wydały co najmniej pięć milionów litrów w tym roku i znajdują się na obszarach szczególnie zanieczyszczonych, będą musiały zainstalować stacje ładowania, co najmniej szybkie, o mocy od dwudziestu dwóch kilowatów do pięćdziesięciu kilowatów. Na autostradach obowiązki T S A wypełniane przez koncesjonariuszy autostrad. Dyrektywa DAFI, inne szczegóły. Rozporządzenie dotyczy również budynków, w przypadku nowych, co najmniej dziesięć lokali mieszkalnych lub wyremontowanych o przeznaczeniu innym niż mieszkalne, minimalna powierzchnia użytkową pięćset metrów kwadratowych, konieczne będzie zapewnienie podłaczenia ewentualnej infrastruktury do ładowania pojazdów elektrycznych. Ponadto liczba miejsc parkingowych do ładowania za pomocą stacji ładowania musi wynosić co najmniej dwadzieścia procent całkowitej liczby miejsc parkingowych, a władze lokalne nabywające pojazdy użyteczności publicznej muszą dążyć do co najmniej dwudziestu pięciu procent C N G, L N G, a także pojazdów elektrycznych i pojazdów z bimodalnym napędem hybrydowym lub multimodalnym napędem hybrydowym.
W celu ochrony konsumentów informacje na temat paliw, które mogą być stosowane w pojeździe, będą musiały być zgodne ze znormalizowanymi etykietami, a także jasnymi wskazówkami w punktach ładowania i tankowania. Opublikowano w Samochody elektryczne mówi prawo, a WordPress Komentar Hello World.